Całkowite wytłumaczenie danej zbrodni równałoby się usprawiedliwieniu winy zbrodniarza i uznania go za popsutą maszynę, a nie za istotę wolną i odpowiedzialną. Podobnemu traktowaniu sprzeciwiają się nawet sami przestępcy, którzy wolą być rozliczani ze swoich uczynków. Pewien więzień odsiadujący wyrok w zakładzie karnym w Illinois napisał kiedyś do mnie list, w którym ubolewał nad tym, że przestępca nigdy nie ma szansy wytłumaczenia się. Zamiast tego oferuje mu się szeroki wybór wymówek. Winą obarcza się za to społeczeństwo, a w wielu przypadkach nawet samą ofiarę. Kiedy indziej podczas wykładu dla skazanych w więzieniu San Quentin zwróciłem się do nich z tymi słowami. Jesteście istotami ludzkimi takimi samymi jak ja. I jako ludzie macie wolność popełniania zbrodni, wolność decydowania o tym, czy staniecie się winni. Teraz jednak jesteście odpowiedzialni za to, aby pokonać swą winę, wznieść się ponad nią, przerosnąć samych siebie i zmienić się na lepsze. Moi słuchacze poczuli się wówczas zrozumiani. Z kolei były więzień Frank E.W. przysłał mi krótki liścik, w którym informował, że rozpoczął grupową logoterapię dla byłych skazańców. Jest nas 27 i coraz większej liczbie udaje się uniknąć recydywy dzięki wsparciu pozostałych członków grupy. Tylko jeden wrócił do więzienia, a i on jest teraz wolny. Jeśli chodzi o koncepcję zbiorowej winy, jestem zdania, że jest czymś całkowicie nieuzasadnionym, aby jeden człowiek odpowiadał za zachowanie innej osoby lub grupy ludzi. Od końca II wojny światowej niezmordowanie wypowiadam się publicznie przeciwko pojęciu zbiorowej odpowiedzialności. Czasami jednak trzeba wielu dydaktycznych trików, aby odwieść ludzi od ich uprzedzeń. Pewna Amerykanka zarzuciła mi kiedyś, jak pan może wciąż wydawać książki w języku niemieckim, języku Adolfa Hitlera. W odpowiedzi zapytałem ją, czy ma w swojej kuchni noże, a gdy potwierdziła, udałem szok i oburzenie i wykrzyknąłem, jak pani może wciąż używać noży, skoro tylu zbrodniarzy posługuje się nimi, aby ranić i zabijać swoje ofiary. Jej obiekcje dotyczące pisania przeze mnie książek po niemiecku natychmiast zniknęły. Trzeci element tragicznej trójcy dotyczy śmierci. Jednocześnie dotyczy również życia, jako że każda z chwil, które składają się na nasze życie, przemija i umiera w tym sensie, że nigdy już nie wróci.
Czyż jednak owa przejściowość o czymś nam nie przypomina? Czyż nie stawia przed nami wyzwania, aby jak najlepiej wykorzystać każdą chwilę naszego życia? Na pewno tak i stąd mój logoterapeutyczny imperatyw brzmi: żyj tak, jakbyś żył po raz drugi. I tak, jakbyś za pierwszym razem postąpił równie niewłaściwie, jak zamierzasz postąpić teraz. Nieodwracalność ludzkiego życia zdecydowanie wpływa na nasze szanse obrania właściwej drogi i możliwości wypełnienia sensu. Dotyka zarazem samych szans i możliwości, ponieważ wykorzystując okazję, aby urzeczywistnić potencjalny sens danej sytuacji, robimy to w sposób nieodwracalny. Ocalamy ją tym samym dla przeszłości, w której znajdzie godne sobie miejsce. W przeszłości bowiem nic nie jest bezpowrotnie utracone, lecz utrwalone w sposób nieodwołalny i pieczołowicie przechowywane. Rzecz jasna, człowiek dostrzega zazwyczaj wyłącznie ściernisko przejściowości, nie zauważając wypełnionych po brzegi spichrzów przeszłości, w których zgromadził plony swojego życia, dokonane czyny, przeżyte miłości, wreszcie cierpienia, które zniósł z odwagą i godnością. Z powyższych rozważań wyraźnie wynika, że nie ma powodu litować się nad starymi ludźmi. Przeciwnie, młodzi powinni im raczej zazdrościć. To prawda, że na starszych nie czekają w przyszłości nowe możliwości i szanse. Mają jednak coś więcej. Miejsce przyszłych możliwości zajęły rzeczywistości w przeszłości. Wykorzystane szanse, wypełnione sensy, zrealizowane wartości. I nikt oraz nic nie zdoła im odebrać zgromadzonych w przeszłości skarbów. Z uwagi na możliwość odnalezienia sensu w cierpieniu należałoby uznać sens życia za bezwarunkowy, przynajmniej potencjalnie. Jednakże ów bezwarunkowy sens znajduje swą analogię w bezwarunkowej wartości każdego człowieka. To ona gwarantuje niezaprzeczalną jakość ludzkiej godności. Podobnie jak nasze życie ma swój potencjalny sens w każdych, nawet najbardziej tragicznych okolicznościach, tak też wartość każdego człowieka pozostaje dla niego prawdziwa, ma oparcie w wartościach urzeczywistnionych przez niego w przeszłości i nie zależy od stopnia użyteczności, jaką człowiek obecnie sobie przypisuje. Mówiąc dokładniej, użyteczność ta jest zwykle definiowana w kategoriach funkcjonowania z pożytkiem dla społeczeństwa. Lecz współczesne społeczeństwo charakteryzuje pogoń za sukcesem.
Na powszechne uwielbienie zasługują w nim ci, którzy cieszą się powodzeniem i szczęściem, w szczególności zaś ludzie młodzi. Wartość wszystkich innych, którzy nie spełniają powyższych kryteriów, jest praktycznie ignorowana. W ten sposób zaciera się decydująca różnica między byciem człowiekiem wartościowym w sensie godności, a byciem wartościowym w sensie użyteczności. Ktoś, kto nie jest świadomy owej różnicy i utrzymuje, jakoby wartość człowieka wypływała wyłącznie z jego aktualnej użyteczności, powinien też konsekwentnie, mówię całkiem poważnie, domagać się eutanazji w myśl hitlerowskiej zasady pozbawiania życia tych, którzy utracili swą przydatność dla społeczeństwa, czy to ze względu na zaawansowany wiek, nieuleczalną chorobę, umysłową demencję, czy jakiekolwiek inne upośledzenie. Mylenie ludzkiej godności ze zwykłą przydatnością jest wynikiem mylnej interpretacji pojęć, której źródłem jest z kolei współczesny nihilizm wpajany wielu z nas w salach uniwersyteckich i na kozetkach psychoanalityków. Tego rodzaju indoktrynacja może się nawet odbywać podczas treningu terapeutów. Z nihilizmu nie wynika, że niczego nie ma, tylko że wszystko jest pozbawione sensu. George Sargent miał słuszność, gdy ogłosił swoją koncepcję wyuczonego poczucia bezsensu. Sam wspominał własną rozmowę z terapeutą, który stwierdził: George, musisz zrozumieć, że cały ten świat to jeden wielki żart. Nie ma sprawiedliwości, wszędzie panuje chaos. Dopiero gdy zdasz sobie z tego sprawę, zrozumiesz, jaką głupotą jest traktować siebie poważnie. Wszechświat nie ma jakiegoś głębszego sensu. On po prostu jest. Decyzja, jaką dziś podejmiesz co do swojego postępowania, nie ma żadnego szczególnego znaczenia. Podobnej krytyki nie należy generalizować. Treningi są z zasady niezbędne, lecz mimo wszystko terapeuci powinni stawiać sobie za cel uodparnianie odbywających trening na nihilizm, zamiast zaszczepiać w nich cynizm, stanowiący mechanizm obronny przeciw ich własnemu nihilizmowi. Logoterapeuci mogą wręcz dostosować się do pewnych wymagań związanych z treningami i zdobywaniem licencji stawianych przez inne szkoły psychoterapii. Innymi słowy, zalecałbym, aby, jeśli zachodzi taka konieczność, wyć razem z wilkami, lecz jednocześnie być owcą w wilczej skórze.
Nie ma potrzeby przeciwstawiać się podstawowej koncepcji człowieka oraz podstawom filozofii życiowej głoszonym w ramach logoterapii. Nie trudno zachować taką lojalność, jeśli weźmie się pod uwagę, że, jak słusznie zauważyła kiedyś Elizabeth Lucas, w historii psychoterapii nie było nigdy szkoły równie niedogmatycznej jak logoterapia. Podczas pierwszego Światowego Kongresu Logoterapii, który odbył się w dniach od 6 do 8 listopada 1980 roku w San Diego w Kalifornii, apelowałem nie tylko o rehumanizację psychoterapii, lecz również o coś, co określiłem mianem demitologizacji logoterapii. Moim celem nie jest hodowanie papug podrabiających głos swego pana, lecz przekazanie pochodni niezależnym, pełnym inwencji, nowatorskim i kreatywnym duchom. Zygmunt Freud domagał się kiedyś: spróbujmy poddać kilku jak najbardziej zróżnicowanych osobników działaniu głodu. Wraz z nasilającym się imperatywem, jakim będzie dążenie do zaspokojenia głodu, indywidualne różnice między nimi zaczną się zacierać, a w ich miejsce pojawi się solidarne dawanie wyrazu tej samej niezaspokojonej potrzebie. Co za szczęście, że Zygmuntowi Freudowi oszczędzona została konieczność poznania od wewnątrz rzeczywistości obozów koncentracyjnych. Jego pacjenci spoczywali na kozetce zaprojektowanej w luksusowym duchu kultury wiktoriańskiej, a nie w brudzie baraków Auschwitz. Tam jednak owe indywidualne różnice nie zacierały się. Przeciwnie, w miarę upływu czasu ludzie coraz bardziej od siebie się różnili. Opadały maski, ukazując oblicza łajdaków i świętych. Obecnie nie należy się już wahać przed użyciem określenia święci. Wystarczy wspomnieć postać ojca Maksymiliana Kolbego, który skazany w Auschwitz na śmierć głodową został ostatecznie dobity zastrzykiem kwasu karbolowego, a w 1983 roku kanonizowany. Czytelnik może zarzucić mi, że powołuje się na przykłady stanowiące odstępstwo od reguły. Wszystko, co wzniosłe, jest równie trudne, co rzadkie. Czytamy w ostatnim zdaniu Etyki Spinozy. Można oczywiście zadać pytanie, czy naprawdę musimy odwoływać się aż do świętych. Czy nie wystarczyłoby po prostu nazywać ich przyzwoitymi ludźmi? To prawda, że stanowią zdecydowaną mniejszość. Co więcej, zawsze nią pozostaną. A jednak właśnie w tym fakcie dostrzegam wyzwanie, aby dołączyć do owej mniejszości. Sytuacja na świecie jest bowiem fatalna, a będzie jeszcze gorsza, jeśli każdy z nas nie da z siebie wszystkiego.
Bądźmy zatem czujni, czujni w podwójnym sensie. Od czasu Auschwitz przekonaliśmy się, do czego zdolny jest człowiek. Od czasu Hiroshimy wiemy, co nam zagraża. Koniec książki. Czytał Marcin Pracki. Dziękuję za uwagę.